Dzień dobry. W najbliższych trzech odcinkach Wiedz to na naszym kanale Bez Żargonu będę wyjaśniał, jak przygotować się do sprawy rozwodowej. Opowiem, jak wygląda rozwód, jak należy przygotować pismo wszczynające postępowanie rozwodowe, czyli pozew, co jest ważne przy jego konstruowaniu, a także jakie dowody będą przydatne w takim postępowaniu. Przygotowując się do rozwodu, do całego procesu rozwodowego, musisz mieć przygotowany plan na jego przeprowadzenie, czyli wizję tego, co chciałbyś osiągnąć w postępowaniu rozwodowym. Przygotowując pozew rozwodowy, musisz wiedzieć, czy chcesz rozwodu o orzekaniu o winie, czy bez orzekania o winie, czy ty masz sprawować bieżącą, codzienną pieczę nad dziećmi, czy twój małżonek. A może doszliście do porozumienia i będziecie umieli zgodnie działać w tym zakresie i dzielić te obowiązki. Czy będą potrzebne alimenty na małżonka, na dzieci, kto komu będzie je płacił, jak wysokie one będą? To samo dotyczy kontaktów. Jak one będą wyglądały w trakcie procesu, jak i po orzeczeniu rozwodu. Te kwestie nie będą trudne i skomplikowane, jeżeli umiesz się porozumieć ze swoim małżonkiem i zgodnie je ustalić. Trudności zaczynają się, gdy strony mają odmienne poglądy co do przyczyn rozpadu pożycia małżeńskiego, opieki nad dziećmi, kontaktów czy alimentów. Dlatego istotna rada, aby zakończyć takie postępowanie zgodnie ze swoimi oczekiwaniami, ważne jest należyte przygotowanie się do tego rozwodu. Pamiętaj o tym, że w sprawie cywilnej, a taką jest sprawa o rozwód, to ty, podnosząc jakieś twierdzenia, masz obowiązek udowodnić je. Zatem jeżeli uważasz, że żona cię zdradza, to właśnie to udowodnij. Twierdzi, że mąż jest alkoholikiem, pokaż sądowi dowody na jego alkoholizm. Pamiętając o tym, że nie wystarczy samo twierdzenie o zaistnieniu jakiejś okoliczności, ale konieczne jest udowodnienie tego faktu. Dowody w postępowaniu rozwodowym muszą być zgromadzone w zakresie każdej istotnej kwestii. Przyznania władzy, winy, władzy rodzicielskiej, kontaktów, alimentów, wszystkich okoliczności, które podnosimy w pozwie rozwodowym i w całym rozwodzie. Jakie dowody powinieneś gromadzić, jeśli chcesz udowodnić winę małżonka? Wina w rozpadzie małżeństwa wbrew powszechnemu przekonaniu nie musi opierać się tylko i wyłącznie na niewierności jednego z małżonków. Wina może dotyczyć problemu z hazardem, może dotyczyć problemu nadużywania alkoholu, zaniedbywania obowiązków małżeńskich, przemocy psychicznej, fizycznej, finansowej, a zatem może być związana ze wszystkim, co doprowadziło do rozpadnięcia więzi małżeńskich. Potencjalnym dowodem w sprawie o rozwód może być niemal wszystko. Najczęstszym dowodem są zeznania świadków. W tym miejscu, odpowiadając na czy najczęściej zadawane pytania, świadkiem może być sąsiad, może być przyjaciel, może być także członek rodziny, poza oczywiście dziećmi do 17 roku życia. Świadkowie w sprawie o rozwód nie zawsze są to tylko i wyłącznie naoczni świadkowie. Czasami mogą to być także świadkowie ze słyszenia. Dowody mogą być maile, dowody mogą być SMS-y, zdjęcia, nagrania wideo czy audio, wydruki z portali społecznościowych, jak na przykład Facebook. Może to być także dokumentacja medyczna. Bardzo często spotykane jest także korzystanie z usług detektywistycznych. Przygotowany przez fachowca detektywa wywiad detektywistyczny można załączyć do pozwu, a samego detektywa można wnioskować w danym postępowaniu w charakterze świadka. Dowodem może być także znalezione przez przypadek potwierdzenie np. rezerwacji pokoju w hotelu w czasie, kiedy drugi małżonek miał na przykład przebywać wówczas w biurze, lub wydruk bankowy świadczący o tym, że zostały opłacane jakieś internetowe portale randkowe. Krótko mówiąc, przydatne jest wszystko, co może przekonywać, że przez to zachowanie małżonka rozpadło się nasze więzi małżeńskie, czyli więź emocjonalna, fizyczna i gospodarcza. Jak się bronić, jeżeli został przeciwko tobie złożony pozew o rozwód z twojej wyłącznej winy? Przyjmując założenie, że co do istoty pozwu, czyli na sam rozwód się zgadzasz, natomiast nie zgadzasz się na obarczanie ciebie wyłączną winą za rozpad małżeństwa, masz dwie możliwości. Po pierwsze, udowadniać, że nie ty jesteś rozpadowi związku małżeństwa winny, ale wyłącznie drugi małżonek. Albo udowadniać, że nie jesteś winny wyłącznie ty, ale drugi małżonek również doprowadził do rozpadu więzi małżeńskiej. Pamiętaj, że sąd rozwodowy nie sprawdza, kto z was zawinił bardziej. Bada tylko, czy aby nie ma też winy po drugiej stronie. Sąd z urzędu, czyli z własnej inicjatywy, bez twojego wniosku, nie będzie prowadził w tym zakresie postępowania dowodowego. Jeśli zatem jednej ze stron drugi małżonek skutecznie zarzuci zdradę małżeńską, to nie przesądza to, że zdradzający zostanie uznany za wyłącznie winnego rozpadowi małżeństwa. Jeżeli bowiem małżonkowi, który zdradził, uda się udowodnić, że jego współmałżonek na przykład wszczynał awantury, nie dbał o dom, nie dbał o dzieci lub dopuszczał się innych uchybień względem małżeństwa, wówczas prawdopodobieństwo jest, że sąd uzna, że winę za rozpad małżeństwa ponoszą obie strony.